Jak się wybiera postacie? Nie da rady?
Da radę. Teraz jak tylko nam wyszuka mecz, będziesz mógł wybrać sobie którąś z 21 dostępnych.
Ile ich jest?
21 łącznie.
Pojebało ich?
<laughs>
Proszę mi to nie przeklinać, nagranie idzie.
No.
Kurwa macie, ja pierdolę.
Unfollow.
Macie. To są teraz spragnieni, jak poczują.
Też mam.
O.
Dobra, znalazło nam coś.
Okej. Legion, okej.
O.
To zaczynamy.
Oh my god.
Tylko wczytam.
Ja będę tym żołnierzem 76.
No spoko. No macie 4 ogólnie klasy postaci, co nie?
A jak nie wybiorę w wybranym czasie, to co?
No wiem.
Sam mi wybierze?
Wiesz co, tego nawet nie sprawdzałem, także nie wiem.
Pewnie ERU będzie chciał sprawdzić.
No.
Obrona, atak, czy tank, czy wsparcie?
Ogólnie po prawej stronie mamy podpowiedzi, kogo brakuje, no ale na to raczej bym nie patrzył. To każdy gracz czym chce.
Brak bohaterów wsparcia.
No, brak tanków i tak dalej.
Tanku, o.
Sprawiedliwość nie wymierzy się sama.
Nie wiem, co wybrać.
Gdzieś na świecie właśnie wybiło południe.
Drzwi się otworzą, czy tędy muszę iść?
Dobra.
No tutaj drzwi się otworzą, albo tamtędy, no masz 3 ścieżki.
Nie, tam na górze się nie da przejść.
<laughs> Wybacz.
Nie da się? No to dwie ścieżki są.
Nie.
Tutaj i tam pewnie się będzie dało. Ogólnie jest jeden punkt na środku mapy i kto go przejmie i utrzyma go przez tam ileś czasu, to wygrywa pierwszą rundę. Do dwóch się gra.
Dzięki.
Aha.
Dopisz mi to do rachunku. Nie wchodźcie mi w drogę. Kontakt.
Już są.
To jakieś tarcze ma.
No tak, ma 2000 punktów osłony. Dopiero gdy ją zbijesz, da się go wtedy bić, chyba że go zajdziesz od pleców.
Oj.
Aha, ERU na E się leczysz.
No? Ale ja kogoś zabiłem już nawet.
No.
Ale nie wszyscy mają... Nie, dobra.
Kurde, mnie ktoś zabił.
Jak to się robi?
Mnie też.
Nie mam pod teleportację.
Tak, pod E masz teleportację, a pod shiftem masz nieśmiertelność przez ten krótki czas, jak jesteś tym duchem jakby.
Aha. Ja mam leczę. Coś mi tu bije.
No jest tutaj ten HANZO.
Kurde. To samouczek był lepszy.
Za mną? Fuck, nie widzę jej.
To już wolę samouczek.
Kuźwa.
Wolę samouczek.
Nie ruszaj się.
Dobra.
Tak.
Okej, udało się.
Nie widzę ich.
Dobra, przejmujemy punkt.
Dobra.
Gdzieś tu jeszcze ktoś goni. O właśnie, zabili mnie.
Kurde.
Ups.
Wracam do gry.
Ale headshoty trafią.
Wow.
Co robi shift u mnie?
Kaliot mnie zabił.
Jestem niewidzialny?
U ciebie? Tak, jest, znaczy nie, jesteś widzialny, tylko że jesteś nieśmiertelny przez ten czas, co tak latasz.
A. A.
I wtedy nikt cię nie może zabić, to nie? To jest taki fajny system do uciekania.
Pi, pa.
O.
I oprócz tego jeszcze jest umiejętność ulti, kiedy wam się zapełni to środkowe kółeczko na ekranie.
A to wiem, na Q.
Wybiło południe.
Na Q, tak.
Na mnie jeszcze nie czas.
A, gdzie mnie coś to bije?
No, musisz się rozglądać.
What the fuck?
Fuck, kuźde, wpadłem w ulti HANZO.
Co to kurwa za smok?
Co to był za smok?
To jest ulti HANZO, tego łucznika. Puszcza na całą mapę. Przez całą mapę leci taki smok.
Nie!
Wracam do gry.
Kurde, przegramy to.
Pisiorusek mnie zabił.
Pierwszą rundę przegramy.
Nawet nie wiem, gdzie strzelam.
Okej.
Aha.
Nie.
Tak Adam wybrał najtrudniejszą z możliwych tych trybów.
Runda numer 2. Ja sobie może postać zmienię.
Spokojnie, na H może zmienić. Weź sobie tam kogo chcesz.
To da.
Tylko HANZO wezmę.
No to jest łucznik, także wiesz. Jak dobrze celujesz, to spoko.
Prawie jak Aszka.
No, prawie.
A ty, GINI, też jesteś tym piorem? Nie.
Nie, nie. Ja jestem MCREE, rewolwerowcem z Dzikiego Zachodu.
Rzuciliśmy i deszcz pada.
No już są.
No, ja już na dół spadłem.
A, mnie tu już biją.
To nie wali.
Kuźwa, na punkcie są.
Gdzie? Gdzie?
<laughs>
Ja nie wiem, skąd oni walą w ogóle.
No dobra.
Skąd oni walą?
O! Fucking.
Co jest? Zablokowałem się.
Jak jestem pod shiftem, to nie mogę atakować. Fuck.
Tak, nie możesz atakować. Ale jesteś nieśmiertelny tu, więc... <laughs>
Jakie on headshoty wali.
Aj! Coś mi krzykło plecy, no.
Twardości. Cel jest mój i tylko mój.
A stąd, rzeczywiście.
What? Fuck.
Kurde no.
I trudne to jest.
Masakra.
On z tyłu mnie walił.
No, trzeba się to bardzo oglądać, bo tu kuźdy z każdej strony łażą.
Kurde.
Wszędzie są.
No dobra.
Dobra, tu nikogo nie ma.
Wrogowie są wśród nas. Bardzo zobowiązany.
Kurde, no dobra, nie, muszę zmienić tą postać, bo
Ja pierniczę.
to nie da rady.
Gdzie ona się tepnęła? Kurde.
No weź, ona...
Dobra, wezmę tanka.
Jeżeli nic nie robię, tylko to, że strzelam, jeszcze przegrywam. No super. Mhm.
Dobra, chodźcie.
Wiecie co, ja chyba wracam do swojej postaci, bo tam to nie ogarnę.
Dobra, jak coś mam tanka, także za moją osłoną można stać, bo nie będą obrażenia dostawać.
A!
Chyba że z tyłu ktoś. No.
Mhm.
Nie wierzę, jakim cudem mi naszałaś to, no.
Ła, to się do mnie terpła.
Okej. Ale będzie chyba szybkie, bardzo.
Teraz przejmą.
No. Jeszcze mi się ulti nie udało. Znaczy nie ulti, tylko umiejętność.
I koniec.
Mhm. No, porażka.
Dobra, teraz powinno nam wybrać coś innego.
Tak myślisz?
No.
Najlepsze zagranie meczu.
<laughs> Jak to wygląda?
No. <laughs>
Lepsze zagranie i jeszcze dodatkowo wygląda to.
Ale te stawki są fajne, podoba mi się to.
Cztery osoby zabił. No i teraz możecie dodawać jakieś plusiki dla osób. Jeżeli ktoś dostanie 5, to wtedy jakieś tam... Nie wiem, czy to w ogóle daje. Tam.
A tylko jednego plusika mogę dać?
Tak, jednego plusika, co nie?
Aha.
Dla danej osoby.
Rekordy.
Wow, miałem dwie likwidacje.
No.
Miałem likwidację 1. Czas przy celu 13, 08.
A co daje poziom?
A oprócz tego, że dostajesz za to skrzynkę z łupami, to chyba nic.
Mhm. Ale jakieś lepsze bronie są, czy coś?
I nie.
Później?
Odblokowujesz chyba tylko jakieś te... Nie, nic nie odblokowujesz tak naprawdę. Bo resztę wszystkie rzeczy dostajesz w tych skrzynkach. Jakieś te wyglądy, znaczy te skiny, te jakieś kwestie, nie kwestie, pozycje tych bohaterów. To wszystko jest już w skrzynkach.
Zbyt mało graczy. Dobra, to już sobie... A! No wybierz.
Dobra. Obrony, tak? Ja sobie wezmę Torbjorna.
Gdzie jest łucznik?
<clears throat> Będziemy w Egipcie.
No. Ja sobie wezmę Torbjorna, będę wieżyczkę stawiać.
Dobrze.
No.
Dwóch łuczników? Nie, nie. Dobra.
Chociaż czekajcie, bo ten wziął Torbjorna, to ja wezmę coś innego, bo dwóch to nie jest potrzebnych. Dobra, wezmę Bastiona. Też wieżyczka, tylko że mobil... No nie, wierzę.
Też wziął.
Dobra.
Ej, on to specjalnie robi.
Albo. Też mi się tak zdaje.
Sprawiedliwość nie wymierzy się sama.
Dobra, lecę ze strzałkami.
Gdzieś na świecie właśnie wybiło południe.
Mamy bronić tamtego punktu, a aktualnie potem będzie tutaj drugi koło naszej bazy B.
To jest to, co było na samouczku, co nie?
Możliwe.
Czas działać.
Nie pamiętam już.
Shift widzę, zmienia mi ten. Cały.
Tak, na E masz takie, co się rozpryskują, a na shifcie masz taką wybuchającą.
Napastnicy przybędą za 30 sekund.
No możemy tam podejść pod ich ten, jak coś bazę, bo oni tak tędy będą musieli przejść, tą czerwoną strzałką.
Ja zostaję tutaj w bazie, aby tutaj strzelać, zabijać ich.
Tamtąd? Dobra, tak tam będziemy, to tam pilnujmy.
Oni chyba z jednej strony tylko do nas mogą przyjść, nie?
Tak, tutaj to, co czerwona strzałka prowadzi.
Okej.
Stamtąd.
5, 4, 3, 2.
4, 3, 2, 1.
Nadchodzą napastnicy. Broń celu A.
Bronię, bronię.
Gdzie oni są?
Idą już powoli. No bo tam jest jeszcze kawałeczek mapy przed tym. Jest kawałek ich bazy.
Ja już widzę, jak strzelają.
No. I mogą wam też zajść tutaj z tej strony. Bo mogą obejść sobie tam.
Już widzę, dałeś to.
No.
Nie widziałeś Kuby poziomu?
Nie.
14, prawie 15 level.
<gasps> Fuck! To jest obok mnie, nie!
No to... To jest to, co się terpie.
No właśnie. Tak, to jest ta, co się teleportuje.
Czekaj no.
Dobra.
Właśnie ja jej nienawidzę, bo ją chyba tak trudno trafić, jeżeli grasz właśnie rewolwerowcem czy jakimś innym łucznikiem, że to jest porażka.
Porażka to jeden krok do zwycięstwa.
Tak. <laughs>
Prawda?
Kurde, za cicho.
Aha, smuga gdzieś tu lata.
Ja tędy nie mogę biec.
To oczekiwanie jest chyba najgorsze.
Uwaga!
No to można zawsze podejść do przodu i ten powalczyć.
No właśnie, wolę nie.
Kurde.
Kurde. Eru tam
O!
Dobra, zginąłem.
na pierwszy ogień poszedł.
Wow.
A, ta strzała pokazuje, gdzie oni są.
Zaczynam od nowa.
Druga.
Możliwe. Jak coś, to pod F1 macie pokazane ten umiejętności opisane, co mniej więcej robią.
Okej, to nie działa, więc już.
I tak samo macie pokazane trudność bohatera, jaka jest tą gwiazdkami od 1 do 3.
Kurde.
No to już się odpalę.
No chodźcie, chodźcie. Dobra, idę tam.
<laughs> Wybacz.
Się podleczę.
No, a to też działa na innych. Leczenie.
Kurde, tak. I ta smuga goni cały czas. Już życia nie mam.
Ja ich nie widzę.
Ja teraz też nie wiem, gdzie są.
Chodź do tego, do punktu.
Załatany.
O, no bo o, leci ta, co się terpie.
O.
Smuga.
Smuga.
A nie to wszyscy, tylko my tutaj jesteśmy?
A oni pewnie się respią są w bazie. Zginęli dopiero co. A. Dobra.
Tam jest w krzakach. To jeszcze.
Na mnie jeszcze nie czas.
Potem najwyżej możemy odpalić drugi tryb, to macie, że to same mapy są i wszystko, tylko że co śmierć macie inną postać.
A gdzie się pokazuje, kogo <laughs> zabiłem, czy nie?
Likwidacja ci pisze na ten.
Taka czacha czerwona, czy nie?
Na dole ci będzie pisać likwidacja na przykład.
Gdzie mnie ktoś zabija? Tu.
Wrogowie są wśród nas.
I ilość punktów, które zadałeś.
Nie, chciałem umiejętność pod Q. Strzelec.
Stąd mnie skubany załatwił.
Wybiło południe.
Nie wiem, strzelam w ciemno.
Niech ktoś wezwie grabarza.
Dobra, raczej to wygramy. Mają 40 sekund, żeby przejąć ten punkt.
Ja już do was idę.
Załatany.
Akurat jakoś taka mało dynamiczna ta gra, bo coś nie chcą przyłazić tu przeciwnicy.
No to takie coś jest.
No, takie coś.
<laughs> Ja wycofuję pod tym Q.
<laughs>
Musiałem sprawdzić, no co, uczę się, tak?
No, wiadomo. Też bym pokazał wszystkie po kolei postacie, co robią i jak działają.
No ogólnie lubię grać łucznikami, więc...
Znowu
Dobra, udało się.
No. Znaczy jeszcze będzie ten, dogrywka pewnie chwilowa? A nie, nie będzie.
Jeszcze mnie zabił na koniec.
Dobra.
Zwycięstwo!
No i najlepsze zagranie.
Wyskoczy. Najlepiej zagranie EruEurano.
<laughs>
Tak, tak.
Najlepsze zagranie meczu.
Jeszcze powinno być najgorsze.
No nie no, aż tak to nie.
<laughs> Byłoby śmieszniej.
Najlepsze zagranie meczu i najgorsze <laughs> zagranie meczu.
No właśnie.
Co on tak chodzi?
Pokazywane co robił.
Najczęściej właśnie ta postać jest najlepszym zagraniem meczu, czyli wieżyczka sobie stoi, a on ci dziś sobie łazi. I wieżyczka za niego zabija.
Świetnie.
Ojoj, dzięki, słonka.
Wow.
Dzięki, słonka.
No.
<laughs>
Też są spoko niektóre teksty, na przykład czekaj, coś tam ci zalajkuję, albo dam ci suba, o.
Skrzynkę dostałem, wow.
No, będziesz mógł potem otwierać.
Nie, dwa nawet, dwie mam.
No ja też.
Co level są?
Oceń mecz? Mogę ocenić mecz na górze?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia, nie patrzyłem.
Mhm.
Też nie zauważyłem nawet, że jest takie coś.
Ja chcę tą samą postać na razie.
Ja też na razie tą samą biorę.
Mhm. My atakujemy, dobra, to ja sobie wezmę.
Łucznik najlepszy.
Wezmę sobie żniwiarza.
Śmierć kroczy wśród was.
Aha, czy też jesteśmy na pustyni, dobra.
Też.
Czemu?
Przygotuj się do
Bo ten, jeszcze jednego gracza brakowało i było oczekiwanie, ale już znalazło.
Aha. Świątynia Anubisa. Nie no, super, tu klimaty są. Uwielbiam klimaty tego Egiptu i dodatkowo jeszcze łucznik, no.
A to tu jest wszystko. Jest Japonia, czy nie Japonia, jakieś takie inne te klimaty, Rosja, nie Rosja, jest wszystko.
Nie, ja to uwielbiam tylko Egipt. Jak ktoś zauważył, to mam u siebie na tym, na tapecie egipskie te <laughs> rzeczy.
<clears throat> Na tapecie, na komputerze.
No.
Było widać na streamie.
No.
Nawet ja nie widziałem akurat.
Streamu czy tapety?
Znaczy tapety.
Typu, nie, to jest tapety są.
<laughs>
Typu te freski, takie tam.
Aha.
Śmierć kroczy wśród was.
I my atakujemy, dobra.
My atakujemy, tak.
Czego nie mogę biegać pod shift?
Ja mam iść.
No bierzmy się już do dzieła.
To jest to samo, musimy przejąć na ten punkt, co oni nam nie przejęli przed chwilą.
A my musimy atakować teraz ich.
Tak, tak.
Atak.
Gdzieś na świecie właśnie wybiło południe.
O, pod T, jeżeli coś, to macie ten graffiti swoje. Tam pod T, tak.
A są pod te?
I każda postać ma swoje, tylko to trzeba
Aha.
To trzeba wybrać sobie.
odblokowywać.
atak rozpocznie się za 30 sekund.
Znaczy nie, na starcie masz tylko to pierwsze z Overwatcha ten znaczek, a resztę musisz w skrzynkach znaleźć.
Aha.
Sama sobie odpowiedz.
I pewnie skórki pewnie też można ten na pewnie.
Też.
No tak myślałem, że te skrzynki dają tylko to.
Tylko że w skrzynkach akurat masz skórki legendarne na przykład, które są drogie za 1000 na przykład tych złota w tej grze, co jest.
Gotów do działań bojowych.
A można sprzedać?
No właśnie, chyba nie. Nie da się.
7, 6, 5,
No.
Orientuj się.
5, 4, 3,
4, 3, 2, 1,
Five, eins.
2, 1.
<laughs> No.
0.
Rozpoczyna się atak.
Go, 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 go.
Zdobądź cel A.
Dobra, lecimy.
Ruszamy! Spójrz oczami smoka.
Już widzę, przeciwników nie ma.
Są.
A są tutaj. A, na punkcie siedzą wszyscy.
Ja pierdolę, myślałem, że to nie nasz.
O fuck. Dobra, uciekam.
Coś tam w środku robił u nich.
Wow.
No właśnie mnie przyciągnął, bo ten taki duży żniwiarz, nie, wieprzu się nazywa, to on przyciąga do siebie.
Ja pierdzielę, ale wali.
Hakiem. Aha, jest bastion. Trzeba uważać.
<gasps> Fuck! Przyciągnął mnie.
No.
A.
Tylko ich supporta chcę ściągnąć.
No trzeba właśnie uważać na nich.
Tutaj widzę, że ktoś mnie bije.
Nie!
Ja w ogóle w EruEurano strzelałem.
<laughs> Aha, uwaga, jest wieprzu.
Ła, ta błyskawica mi tu przyszła.
Dobra.
Tak, teraz warto z tych smoków teraz im tam ten środek.
Mhm.
Jakieś bomby strzela.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie
Złomiarz. Strzela tymi wybuchającymi takimi.
Fuck. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Bohaterowie żyją wiecznie.
Uwaga, leci, nie wiem co.
<gasps> Aha, to.
Aha, nie widziałem. Kurde, zabił mnie.
On tym steruje.
Tak, tak.
Fucking.
Puszcza takie koło, co się turla.
Zacznijmy od początku.
Dobra, zmieniłem sobie postać.
Nam 3 minuty. I co, nie musimy ich zabić? Nie dość, że zabić, to jeszcze nie musimy to przejąć.
Znaczy no... Zabić nie musisz, wystarczy, że wejdziesz na punkt i wtedy zacznie się przejmowanie, także...
Czekajcie, ja znowu gubię się w mapach. No kurde, dopiero podeszłem, chciałem wieżyczkę postawić. Co za luj.
Nie.
Jak on mnie w ogóle tam zobaczył?
To cię wzmocni.
No.
Mają w tą wdowę, to jest snajperka, ona na tym ulti ma to, że widzi właśnie wszystkich przez ściany. I wszyscy...
Nawet moja...
Bohaterowie żyją wiecznie.
Brawo.
Jesakę. Troszeczkę mi się klawiatura zalała.
Aha.
Ale działa.
<laughs> Ale działa. Nie kopię.
Musimy odwrócić do góry nogami, żeby leciało. Ale będzie piwskiem jebać.
No.
Likwidacja, wow. W końcu jakaś pierwsza.
Ja widzę przez ściany, widziałem?
No to możliwe, że ktoś tam zaznaczył. Kurde, uda mi się kogoś zabić? No nie. No więc ciężko będzie to wygrać.
Dobra, też to idę, już nie będę tam tak stać. O, no, zostałem zabity.
Będę bronić niewinnych.
Dobra, zobaczę jeszcze jakąś inną postać.
No ja potem jak coś włączę ten drugi tryb, będziemy mieli wtedy co śmierć inną postać, także wtedy jest w ogóle zabawnie już.
No to dobra, to i tak zaraz zmieniłem.
Staraj się zawsze być wyżej niż złomiarz.
Tak.
Podpowiedź.
Ej, ja latam.
A jak ja mam tam wejść wyżej? Gdzie to wejścia?
No ja przejmuję punkt już.
Nie!
Ja zginąłem.
Weszłem na minę. To było dobre.
Dobra, zlikwidowany. Okej. Może się uda to przejąć. Aj, zabiła mnie ta smuga.
Ja tam lecę.
Ty przyjmowałeś ten, GINI?
No, właśnie prawie całe przejąłem, tylko że zostało
No właśnie widzę, że prawie przyjąłem.
Trzeba tam szybko lecieć.
kawałek. Ale damy radę, 30 sekund. Na szczęście tutaj się ten blokuje moment przyjmowania w tych dwóch punktach, co tam macie.
No, czemu oni tak mi strzelają?
Kurde, zabili mnie. 24 sekundy.
Dobra. Ja tam lecę, będę latać w powietrzu, to mnie nie zabiją.
Ja tam nie wejdę w życiu. Tu złomiarz mnie zwali.
Zaraz go rozwalę. Fuck. Tu jest jeszcze ten.
Jeszcze tami tutaj lata.
Bastion był rozstawiony. Jest mobilny ten minigun.
Bastion to jest co? To ta jedna postać ci daje, co ja miałem dzisiaj już.
Możliwe, to jest ten taki robot, który jak się rozstawi, to ma minigun, no.
Tak, tak. No to ja to miałem.
No niewiele brakło.
Dobra, to ja muszę się wytrzeć w takim razie.
Najlepsze zagranie meczu.
No, złomiarz.
A, to on tak ten hałasował.
Tak, no ma to jest jego ulti. Odpala sobie taki.
No co, no złomiarz był super.
No. No to teraz będzie.
A, oceń mecz. A widzę, na samej górze jest.
A jest, no.